Cześć, zniekształcenia nieliniowe cztery trzy setne procenta. Zestaw numer dwadzieścia trzy. Jesteśmy wstrojeni w zero detektora. Może słabo tu będzie widać, ale musicie mi uwierzyć. Zrobimy sobie szybkie testy. Mam nadzieję, że chociaż raz film będzie krótki. Stereo dekoder, obydwa kanały, lewy, prawy, przeciwfaza. Działa. Dobra, teraz pojedziemy sobie z... No, żeby nie było, ktoś nie miał wątpliwości, to zobaczcie, zero detektora jest, jest idealnie wstrojone. Dobra, e, sprawdzimy sobie heterodynę i sprawdzimy sobie czułość. Mam nadzieję, że coś będzie widać. Wybaczcie, straszny dzisiaj bałagan na stole, ale mm, musiałem znowu, chcąc nie chcąc, wziąć jakieś tam wolne, żeby trochę nadgonić wszystkie naprawy, zaległości. A R C wyłączone, wyciszanie wyłączone, jesteśmy wstrojeni zero. Przypominam, że wy trochę inaczej widzicie to zero. Minus siedemdziesiąt decybeli, sprawdzimy sobie czułość, oczywiście trzy zero trzy napięcie strojenia, osiemdziesiąt siedem i pół megaherca częstotliwość odbierana przez odbiornik. Jedziemy. Minus dziewięćdziesiąt dwa decybele. Jedziemy na górę. zero wstrojone. dwadzieścia cztery, dziewięćset dziewięćdziesiąt, zaraz będzie dwadzieścia pięć voltów idealnie. O, minus ile tam było? Minus dziewięćdziesiąt pięć decybelów. E, jak widać, na pewno zestaw e, osiągnął deklarowaną przez producenta czułość. Oczywiście, tak jak zawsze mówię, mógłbym to wyrównać, natomiast e, wolę to zostawić w ten sposób. E, te, nie wiem, może to jest jeden procent różnicy. Na pewno głowica będzie bardzo dobrze odbierać, będzie czysto odbierać. I na koniec może dwa słowa o tym, co zostało zrobione. Może ja już to wyłączę. Oczywiście A R C i wyciszanie działa, więc już tutaj wyłączyłem, nie chce mi się już pokazywać. Zasadniczo w tej głowicy przede wszystkim Przede wszystkim, no poczekajcie. Oczywiście brakowało tych rezystorów, w związku z czym nie byłem w stanie Wam pokazać, jak to wszystko będzie działać. E, tutaj był ukruszony kondensator dwa i dwie dziesiąte nanofarada. Nie wiem, jak i komu się ukruszył. Wybaczcie, trochę pohałasujemy. Ogólnie to są rzeczy, które wymieniłem w całym zestawie. Nie ten, nie ten, nie ten. Mam nadzieję, że go jeszcze nie wyrzuciłem. Jest. Oj, wybaczcie, jestem bardzo dzisiaj niezgrabny. Przy okazji niestety za oknem jest znowu jaśniej niż tutaj, więc y, jeśli chodzi o jakość... No, będziesz chciał wyostrzyć, czy nie będziesz chciał wyostrzyć? A, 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 gubi się, gubi się, znalazł się. Dobra, dwa i dwie dziesiąte nano, musicie mi uwierzyć na słowo. E, pozostałe elementy, takie jak na przykład e, te kondensatory, tutaj ktoś, pewnie w fabryce, bo one wyglądają jak fabryczne, dwieście siedemdziesiąt plus sto pięćdziesiąt, to jest trzysta siedemdziesiąt, powinien być trzysta sześćdziesiąt, ale oczywiście kwestia tolerancji. Kondensatory elektrolityczne, które standardowo, które standardowo wymieniam. Trymer oczywiście był, coś patrzę, że coś mi dzisiaj ten sprzęt nie ostrzy. No dobra. Eee, ukruszony, więc musiał zostać wymieniony, ponieważ mam bardzo dobrej jakości trymery, ale o trochę innym zakresie, więc czasami trzeba, jak jest za mały zakres, dodać kondensator, e, więc kondensator został dodany. To są mega precyzyjne, bardzo dobrej jakości trymery. E, oczywiście klasycznie kilka kondensatorów wymienione i pewnie najbardziej spostrzegawczy zauważyli, że wymieniłem tranzystor. Dlaczego ten tranzystor wymieniłem? Dlatego, że ten tranzystor oryginalny B F trzysta czternaście, zaraz go Wam pokażę, miał wzmocnienie sześćdziesiąt cztery. To wzmocnienie w niektórych przypadkach jest wystarczające, w niektórych czasami może być to troszkę przymało. Najlepiej jak tranzystory mają w, na wejściu od siedemdziesięciu w górę. Czasami zdarzają się nawet, które około stu mają wzmocnienie, ponieważ, tak jak Wam w poprzednim odcinku mówiłem, skończyły mi się B F trzysta czternaście oryginalne, założyłem B F dwieście czterdzieści. Tutaj też rezystor dobrałem jak najbardziej precyzyjnie, więc niestety jest z dwóch Składa się e, wartość. Oczywiście dziwny ten typoszereg, który tutaj siedział, ale może poza tym, że to e, może kogoś tam trochę razić, niemniej jednak e, działa bardzo dobrze. E, co dalej? E, oczywiście potencjometry zostały wyczyszczone, stereodekoder został e, zestrojony i w sumie powiem Wam szczerze, jakichś większych problemów z tym zestawem nie miałem. Tutaj jeszcze chyba też był jakiś kondensator, który chyba był ukruszony, jeśli dobrze, jeśli dobrze kojarzę. Tak więc w sumie, jeśli, jeśli jako podsumowanie, to chyba jeden z najmniej problematycznych zestawów, jaki do mnie trafił. Przystroił się bardzo łatwo, bardzo szybko. Oczywiście tu musiałem skrócić kroplą cyny o jeden zwój heterodynę. I w sumie chyba to wszystko. Nawet, nawet nie ma co chyba więcej na ten temat jakby dyskutować. Natomiast pewnie ci, którzy oglądali poprzedni odcinek, zauważyli, że to jeszcze kondensatory trzeba będzie do pionu postawić, poustawiać to wszystko ładnie, e, zalać cewki woskiem, ale to dopiero w momencie, kiedy zestaw się przynajmniej ze dwa dni u mnie wytestuje. Jak do tej pory działa bardzo ładnie i e, przy okazji zobaczcie, e, moje własne potencjometry są <laughs> dosyć zaśniedziałe. Trzeba będzie zająć się własnymi płytkami, bo narobiło mi się już tego dużo, a przydałoby się pewne rzeczy, jak to się mówi, poprawić, żeby szewc bez butów nie musiał chodzić. Natomiast wszyscy ci, którzy, wrócę do myśli, której nie skończyłem, którzy oglądali poprzedni odcinek, pewnie zauważyli, że ten zestaw ogólnie był bardzo, bardzo, bardzo brudny. W tej chwili jest, tak jak widzicie, wymyty, wyczyszczony i myślę, że różnica przynajmniej wizualna jest bardzo, bardzo duża. Tutaj ten przewód jest mój testowy, więc on jest przylutowany byle jak, to dla tych, którzy bardzo lubią, jak to się mówi, estetykę. Przypalenie na złączu płytki to nie jest moja robota. Taki zestaw dostałem i w sumie można powiedzieć, że tak na szybko o tym zestawie to wszystko. Jeszcze dzień, dwa musi się zestaw wytestować. Przy okazji pokażę Wam za chwilę Radmora z, z zagranicy chyba, jeśli dobrze kojarzę. Właściciel też już się nie może doczekać, ale to tylko tak pokażę jako migawkę. Ok, to jest tak zwany Radmor Z zagranicy. Jeszcze zostało mi jeden stroik w nim wymienić. Dobrze mówię, czy to jest Radmor z zagranicy? Chyba tak, bo już zacząłem się troszkę gubić z tymi Radmorami. Eee, tak mi się wydaje, nawet na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. W każdym razie zobaczcie, tyle odpłynęło zero detektora przy wyłączonym A R C. W tej chwili jest włączony raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szóstą godzinę, także e, działa bardzo stabilnie, a był problem między innymi właśnie z tym, że niestety, ale zero detektora bardzo, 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 bardzo mocno pływało i w sumie wszędzie były <laughs> te, tego przyczyny. Przyczyny były i w programatorze, i w zasilaczu delikatnie, i w samej głowicy, więc niestety aż tak długi okres czasu mi się zeszło, żeby, tak jak powiedziałem, znaleźć ten jeden czy te kilka elementów, które takie cyrki robiły, a nie wymieniać hurtowo i bezmyślnie w myśl zasady, że yy, nie wnikać. Oczywiście w jednym z odcinków mówiłem Wam, że bardzo często w momencie, kiedy mi się bardzo spieszy, to stosuję zasadę lepiej wymienić jeden, dwa, trzy elementy za dużo niż jeden element za mało. Chodzi o to, żeby pchać naprawę do przodu, natomiast ponieważ i tak na razie jest kwarantanna, a właściciel, kurczę, widzicie, na lewą stronę mam koszulkę, <laughs> więc jeśli zobaczyliście, jak pokazywałem, jak pokazywałem pewne parametry tego zestawu i zobaczyliście koszulkę na lewą stronę, to przepraszam. Więc ponieważ jest i tak kwarantanna i właściciel jakoś bardzo mocno mnie tam nie kopie, żeby mnie pośpieszyć, więc tym razem pozwoliłem sobie, jak to się mówi, bardzo dużo poś- czasu poświęcić, bo powiem Wam, że znalezienie tej usterki zajęło mi dobre trzy tygodnie. Chodzi o to, że były zapięte <laughs> różne mierniki, natomiast nie wszystko da się zmierzyć zawsze i wyglądało to mniej więcej tak, że Radmor po całej nocy był włączany. Patrzyłem, jak po nocy, jak to się mówi, zachowywało się zero detektora. Po czym dawałem mu się oczywiście wygrzać. No i znowu patrzyłem, jak to zero się detektora zachowuje. I potem były ustawiane stacje radiowe.
Po rozgrzaniu oczywiście Radmora i zostawione bez A R C na jakieś sześć siedem godzin. No i na, w zależności też oczywiście to, co zawsze mówiłem, w zależności od tego, na jakim stroiku, jaka jest częstotliwość, to oczywiście w mniejszy lub większy sposób delikatnie to będzie pływać. Natomiast no, chodziło o to, żeby po pierwsze no, programator był w jak najlepszym stanie, a po drugie, żeby rzeczywiście to zero detektora bez włączonego układu A R C było jak najbardziej stabilne. Można powiedzieć, że na tym egzemplarzu robiłem takie doświadczenia pewne, bo rzeczywiście zdarzają się egzemplarze, gdzie te zero detektora stoi jak drut bez A R C, a zdarzają się takie, gdzie bardzo delikatnie płynie, a zdarzają się takie, gdzie płynie ono bardzo, bardzo mocno. Więc yy, tak jak Wam już kiedyś pokazywałem, przyczyn płynięcia zera detektora jest kilka. Może to być głowica, yy, płytka pośredniej częstotliwości w pewnym stopniu też. Może to być zasilacz, jeśli napięcie plus czterdzieści woltów będzie bardzo, bardzo dużo pływało. Może to być programator. No i tutaj w programatorze mogą być stroiki, mogą być diody osiemset jedenaście chyba lub osiemset dwanaście, musiałbym zobaczyć do dokumentacji. Może być sam stabilizator, mogą być elementy wokół stabilizatora, więc tych, tych zmiennych jest naprawdę dużo. Natomiast, tak jak mówię, no w sumie jest po to funkcja A R C, żeby sobie w pewnym stopniu radzić z tym odpływaniem, ale tak jak powiedziałem, ten Radmor z zagranicy traktuje w tej chwili trochę tak jak poligon doświadczalny. Został jeszcze do wymiany jeden stroik, tak jak widzieliście, napisałem sobie flamastrem na, na obudowie i przy okazji też e, znowu nawiążę do tych stroików. E, słuchajcie, ja mam stroiki z czterech różnych źródeł, ze starych tak zwanych zapasów e, i niestety na przykład w Radmorze, który też już jest w zasadzie skończony, jest już na etapie wygrzewania, e, tylko zostało jeszcze zamontować, e, zamontować opóźnienie i tylny panel. To sobie pokażę Wam w, w, może w następnym odcinku tamtego Radmora, bo jeszcze nie było o nim filmu, i tylny panel. Omówimy sobie tylne panele, jakie są dostępne w tej chwili w sprzedaży. E, może uda się powiedzieć kilka zdań, co który jest wart, e, bo takiej informacji do końca nie znalazłem, jak dla klienta szukałem tego tylnego zmodernizowanego panela, więc sobie o tym jeszcze, jeszcze sobie poopowiadamy. E, więc e, żeby nie przedłużać, myślę, że tak jak powiedziałem, jeśli chodzi o ten zestaw numer dwadzieścia trzy, to trzeba będzie oczywiście przewody albo dać w komplecie klientowi. Ten przewód do mnie nie dotarł. Jeszcze dzień testów, dwa, takich po osiem godzin, to co, to co zawsze ja mówię mm, bardzo często.
Jest tak, że danego dnia zestaw jest zestrojony, zmienia się trochę wilgotność następnego dnia, zmienia się temperatura, bo słońce wali i nagle się okazuje, że troszeczkę te parametry są inne. Poza tym kwestia nawet zabezpieczenia płytek tak zwanym roztworem kalafonii. Ten roztwór musi naprawdę dobrze wyschnąć. Plus oczywiście płytki do, po domyciu, po wyczyszczeniu też dobrze by było, żeby były super suche, bo żeby nie okazało się, że podczas strojenia regulacji będziemy jeszcze gdzieś tam mieli jakąś wilgoć, jakieś rezystancje i będzie nam się to wszystko troszkę rozjeżdżało. E, także w sumie tak na koniec takie słowo podsumowania, że mam podziw naprawdę do, do, do serwisów, które są w stanie chociażby taki zestaw przestroić w pół godziny e, i jak to się mówi, pakujemy i do klienta. Ja wiem z własnego doświadczenia, że naprawdę czasami po kilku dniach jakichś tam jeszcze testów zawsze jeszcze coś można poprawić, zrobić inaczej, zrobić lepiej. No i niestety dlatego też te zestawy u mnie są z reguły bardzo długo, e, chociażby są testowane, żebym miał pewność, że na przykład głowica nie płynie, e, napięcie strojenia gdzieś tam w głowicy e, też nie pływa ze względu na jakieś delikatne uszkodzenia kondensatorów i tak dalej, i tak dalej. E, no dlatego, dlatego czasami klienci też nie są z tego faktu zadowoleni, ale tak jak ja zawsze powtarzam, e, sprzęt wychodzący z moich rąk no musi być w stanie takim, w jakim ja sam chciałbym go dostać. Oczywiście jeszcze raz powtarzam, tak jak zawsze, Radmor niestety ma pewne swoje, e, powiedzmy, niedociągnięcia i według mnie chyba największym błędem Radmora, problemem to są niestety stroiki i programator. Mm, zacząłem myśl, stroików mam z czterech źródeł co najmniej kilkaset sztuk i uwierzcie mi, że czasami trzeba na przykład w jednym programatorze, ostatnio miałem taki właśnie przypadek w tym Radmorze, o którym Wam zacząłem opowiadać, że musiałem wymienić dwa razy stroik w jednej pozycji, dlatego że niestety nowe stroiki ze starych zapasów też nie są takie idealne. Ok, żeby nie zanudzać, kończymy. W kolejnym odcinku może pojawi się zestaw numer dwadzieścia cztery, bo on też już jest w zasadzie na ukończeniu. Ten zestaw tutaj, który widzicie, tak jak powiedziałem, przetestuje się przez, przez dzień czy dwa i będę się kontaktował z klientem. Ok, miało być krótko, myślałem, że się w dziesięciu pięciu minutach zmieszczę. Oczywiście jak zwykle rozgadałem się na inne tematy. No ale cóż, tak to w życiu bywa. Pozdrawiam Was, cześć, trzymajcie się.